W tym odcinku przetestujemy sobie Tigera Aloha Banana. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie logo Tigera i to właśnie, że jest z serii Aloha i, i że jest to w smaku bananowym. Skład produktu, wartość odżywczą, informacja, że produkt się przetwarza i że po wypiciu powinniśmy tą puszkę wyrzucić. Kod kreskowy, informacja o pojemności jest to pół litra, aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać ma on taki żółty kolor, więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No powiem tak, no czuć tutaj banana. Jest on taki słodki nawet, taki trochę gorzkawy bym powiedział. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to jedyne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny bananowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny.
I na dziś to koniec i pa pa!